Dziewięć tras w tym roku przygotowaliśmy takich długich, od dziesięciokilometrowej, tej dzisiejszej, która wystartowała na koniec festiwalu, do tej najdłuższej dwustuczterdziestokilometrowej. Eee, trasy pośrednie, biegi dla dzieci, koncerty, warsztaty, dlatego naprawdę dużo, dużo może każdy znaleźć dla siebie.
W dzisiejszym biegu naprawdę mnóstwo ludzi wystartowało.
Tak, tak, Trojak także z roku na rok coraz więcej ludzi przyciąga. Ja myślę, że to też jest magia tego, że tutaj mamy bardzo spokojne limity. To jest dystans dziesięć kilometrów, który może pokonać każdy, nawet ten, który nie trenuje na co dzień, bo limit jest taki, żeby dało się przejść, żeby zaakcentować to, że ktoś jest z nami, ktoś jest z Piszkowicami, ktoś jest aktywny. Dlatego to jest ten dzień, który to celebrujemy. No, my, my oczywiście te wcześniejsze dni bardzo mocno sportowo e, podkreślaliśmy e, tą naszą ideę, natomiast ten dzisiejszy dzień, piąty, e, także jest sportowy, ale troszeczkę e, musimy spojrzeć na tych, co potrzebują. I tutaj u nas w regionie jest e, zakład e, leczniczy dzieciaków, który wymaga naprawdę bardzo dużych potrzeb. Czasami my wszyscy przechodzimy obok, a te dzieciaki potrzebują pomocy. Dlatego jest to ten dzień, gdzie by chcemy zwrócić uwagę, że oprócz tego, że my przekazujemy środki z tego biegu na, na cele szczytne e, dla tych dzieci, natomiast chcemy powiedzieć, że na co dzień możemy także pomagać, pomagać zakładom w Piszkowicach, pomagać innym, którzy potrzebują, dzielić się tym, co mamy.
Nina, powiedz mi, jak trasę oceniasz?
Świetna, bardzo, bardzo biegowa. Nie było aż tak zmiennego tempa jak na półmaratonie. Pogoda o wiele lepsza przede wszystkim. E, na zbiegach trzeba było bardzo uważać.
Tak.
Dużo gałęzi, ale generalnie bardzo, bardzo przyjemna trasa.
Brawo, brawo, brawo. Kolejny zawodnik na mecie.
No byłaś pierwsza dzisiaj na trasie, jaki to był czas?
Gratulujemy. Bartek Rosowski z miejscowości Kościan.
E, zaraz zobaczymy, co tam zegarek pokazuje. Wydaje mi się, że zmieściłam się w godzinie. Jeszcze musi zaskoczyć.
Wojciech Szczepański z Dzierżoniowa. Kolejny finisz na mecie.
pięćdziesiąt dziewięć zero dwa, tak pokazuje zegarek.
I kolejny
Także
A, za długo biegasz w ogóle?
zawodnik
E, to taka, powiedziałabym, sinusoida, bo zaczęłam, jak miałam dwanaście lat, ale trochę pobiegałam, trochę przestałam.
Tomasz Kochański z Grudziądza. Brawo.
W górach jestem tak od trzech lat.
No teraz masz szesnaście.
Tak, szesnaście, <laughs> dwadzieścia cztery.
Nina, powiedz mi, dzisiaj mamy też charytatywny wymiar biegu.
trzydzieści metrów dotarły już do mety. pięćset sześćdziesiąt trzy nadal krążenie kierunku.
Warto wspierać takie akcje jak pomoc dla dzieci w Piszkowicach?
Warto jak najbardziej, kurczę, nie dość, że można tutaj przyjechać i aktywnie spędzić czas, to przy okazji pomóc i wesprzeć bardzo szczytny cel.
I brawo, brawo, brawo. Kolejny finisz. Tak jest, kolejna grupa zawodników dociera do mety.
Generalnie większość biegów górskich uważam, że powinna jak najbardziej wspierać właśnie takie akcje, bo kurczę, warto łączyć przyjemne z pożytecznym i, i szerzyć takie dobro.
I tak kolejno biegali na metę Tomasz Kochański z Grudziądza, Adam Pająk z Ziębic, Robert Kucharski z Wrocławia. Zawodnikami na mecie W sumie to mój pierwszy bieg górski, więc ciężko, ale na pewno tutaj wrócę na tą trasę.
Przemek, jak tę trasę oceniasz? Rozumiem, że w Lądku Zdroju jesteś po raz pierwszy.
Tak, po raz pierwszy i myślę, że nie ostatni. <laughs>
Czyli podoba ci się trasa.
Bardzo, bardzo fajna trasa, bardzo fajna impreza, bardzo fajny festiwal, bardzo mi się podoba.
Wczorajszy bieg, jak oceniasz tą trasę?
Yy, powiem szczerze, było to moje pierwsze styczność z bieganiem ultra. Mało biegam po górach, bo nie mam możliwości u siebie na Mazowszu. No ale było to coś pięknego. Dziko, pięknie, no widoki były zapierające dech w piersiach.
Dzisiaj mamy akcent charytatywny biegu. Jak wspierasz takie akcje?
Yy, na przykład teraz będzie we wrześniu Maraton Warszawski, to biorę w nim udział drogą charytatywną. Yy, jest zbiórka pieniędzy i zbiórka tych pieniędzy jakby opłaca mój start, plus wszystkie są przekazywane na wybraną organizację charytatywną.
Czyli warto wspierać takie imprezy jak dzisiejsza.
No pewnie warto wspierać, trzeba pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują.
To już kolejna edycja biegu charytatywnego, festiwalu biegów górskich w Polsce, chyba największych w Polsce. Jak wy, jako zakład opiekuńczo-leczniczy, odczuwacie pomoc w takich imprezach, że akurat zgodzono się, żeby taka impreza była również dzisiaj poświęcona wam?
No, jesteśmy ogromnie wdzięczni, bo to już kolejny raz y, dzięki zaangażowaniu tylu ludzi, dzięki tym, którzy dzisiaj biegną, mamy bardzo konkretne wsparcie. W poprzednim roku y, to wsparcie poszło na zakupienie ortez dla naszych dzieci, a w tym roku marzy nam się y, przeznaczyć te pieniądze na plac zabaw. Chcielibyśmy zrobić dla naszych dzieci z prawdziwego zdarzenia plac zabaw, z takim też małym boiskiem, z odpowiednią nawierzchnią taką właśnie sportową dla naszych dzieci, tak żeby mogły i one się bawić, dobrze bawić.
Coraz więcej ludzi w Polsce rozumie również istotę takich biegów charytatywnych. Jak to można ocenić?
No myślę, że ta otwartość serc też innych ludzi sprawia, że i ja chcę też coś z siebie więcej dać i chcę też dać to, co potrafię, właśnie swój czas, swoje siły, swoje zdrowie, ten dzisiejszy bieg. A przy okazji bardzo dużo osób też yy, widząc, że mogą komuś pomóc, że mają takie możliwości, przekazują choćby na drobne jakieś wpłaty, drobne ofiary. Yy, to, tego doświadczamy też na co dzień, yy, kiedy ludzie z całej Polski potrafią nawet co miesiąc stałą kwotę przelać na konto dla naszych dzieci, żeby wspomóc właśnie o takie, takie inicjatywy jak ta związana z tegorocznym właśnie planem na plac zabaw.